Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Zdaniem niektórych za mało mówię o samolotach natowskich, bo ponieważ jesteśmy w NATO, to powinniśmy fascynować się maszynami zachodnimi, więc dzisiaj ponownie co nieco o samolotach z zachodu. W 1947 roku US Army Air Force zostały oficjalnie przekształcone w kompletnie niezależne od reszty wojsk lądowych siły powietrzne Stanów Zjednoczonych, które stały się odrębnym rodzajem wojska. W tym czasie, na fali powojennej redukcji stanów osobowych i zmian w wyposażeniu lotnictwa wojskowego, okazało się, że w amerykańskim lotnictwie wojskowym pozostało stosunkowo niewiele samolotów przeznaczonych do wykonywania różnego rodzaju zadań pomocniczych. Można tu wymienić chociażby samoloty rozpoznawcze, pomocnicze, łącznikowe i inne. Brak takich maszyn wykorzystywanych do różnych, często bardzo nietypowych zadań dał się szczególnie we znaki amerykańskim lotnikom, zwłaszcza w początkowym okresie wojny w Korei, gdy Amerykanie musieli szybko odtwarzać jednostki rozpoznawcze. W tym czasie podstawowym samolotem rozpoznawczym był samolot Cessna L-19 Bird Dog, który bardzo dobrze nadawał się do prowadzenia rozpoznania wzrokowego na krótkich dystansach i wykonywania zadań pomocniczych. Do realizacji zadań rozpoznawczych na wyższym szczeblu w Korei wykorzystywano głównie rozpoznawczą wersję Mustanga noszącą oznaczenie RF-51. O ile L-19 miał wiele zalet, o tyle miał też sporo wad. Po pierwsze, był praktycznie niechroniony przed ogniem przeciwlotniczym i to zarówno prowadzonym z broni maszynowej, jak również przed cięższymi kalibrami. W 1954 roku pod wpływem doświadczeń zgromadzonych w trakcie walk na terenie Korei, amerykańskie władze wojskowe zwróciły się do amerykańskich kół przemysłowych z zapytaniem, czy dałoby się zrobić coś w temacie stworzenia samolotu rozpoznawczego. Na propozycję odpowiedziało 6 firm, a wkrótce zapotrzebowanie na podobny samolot zgłosiła także marynarka wojenna, która również potrzebowała czegoś, co będzie mogło zastąpić samoloty Bird Dog używane przez marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych. W marcu 1956 roku pojawiły się w końcu skonkretyzowane wymagania dotyczące nowego samolotu rozpoznawczego. Oczekiwano, że będzie to maszyna dwumiejscowa, dwusilnikowa, napędzana silnikami turbośmigłowymi z możliwościami krótkiego startu i lądowania, wyposażona w nowoczesny sprzęt rozpoznawczy.
Łatwo powiedzieć, ale trochę trudniej zrobić. Jednocześnie pomiędzy władzami wojskowymi trwała wojenka podjazdowa. Obowiązująca w tym czasie zasada, zgodnie z którą wszystko, co waży więcej niż 2270 kg, czyli 5000 funtów, należy do sił powietrznych, skutecznie blokowała budowę samolotu rozpoznawczego działającego na rzecz wojsk lądowych, tym bardziej, że nowa maszyna rozpoznawcza miała być znacznie cięższa, a to oznaczało, że pomiędzy siłami powietrznymi a armią będzie się działo. No i działo się. Przez kilka miesięcy obie strony kopały się po kostkach i próbowały wykorzystywać do toczenia walki podjazdowej polityków, a także urzędników z Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych. Ostatecznie sekretarz obrony Wilson postanowił zrobić porządek z tymi przepychankami. Z rywalizacji zwycięską ręką, przynajmniej na razie, wyszła armia, która otrzymała zgodę na przyjęcie do służby samolotów przekraczających masę 5000 funtów. Pierwszą maszyną, która została przyjęta na skutek zmiany polityki, był samolot transportowy DHC-4. Zgoda obejmowała także nowy samolot rozpoznawczy noszący oznaczenie AO-1. Jednocześnie zwycięzcą konkursu na nowy samolot rozpoznawczy dla armii został zupełnie nieoczekiwanie Grumman, który przedstawił projekt noszący robocze oznaczenie G-134. Sam udział firmy w podobnym konkursie stanowił spore zaskoczenie. Zakłady Grummana były znane raczej z budowy samolotów morskich i pokładowych, a tu nagle wojskowy samolot rozpoznawczy. No ale w marcu 1957 roku władze amerykańskie zgodziły się na budowę 9 egzemplarzy samolotu noszącego robocze oznaczenie YAO-1AF. Szybko okazało się, że na bezchmurnym początkowo niebie pojawiły się czarne chmury. Owymi czarnymi chmurami okazały się w pierwszym rzędzie działania podejmowane przez Korpus Piechoty Morskiej, a następnie tymi czarnymi chmurami okazała się Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych jako taka. Marines w Stanach Zjednoczonych nie przepadają za armią. Armia nie przepada za Marines i flotą, a obie strony nie przepadają za siłami powietrznymi, przy czym lotnicy floty generalnie nie przepadają za siłami powietrznymi, bo uważają się, że są czymś lepszym od zwykłych żołnierzy sił powietrznych. No i podobnie było w tym przypadku. Samolot zaproponowany armii nie spodobał się Marines, bo został w pierwszym rzędzie zaprezentowany armii, a nie bardziej predestynowanej do sprawdzenia samolotu.
formacji, jaką był Korpus Piechoty Morskiej, który w nowych warunkach zaprezentował własne wymagania wobec takiej maszyny. Otóż okazało się, że Marines chcą lżejszego samolotu, który będzie w stanie operować z krótkich pokładów lotniskowców eskortowych. Ponieważ YAO-1AF nie spełniał tego postulatu, to konieczne było poszukanie innego rozwiązania. A skoro tak, to dowództwo marynarki wojennej uznało, że nie będzie płaciło na samolot budowany zgodnie z wytycznymi armii i ostatecznie w 1957 roku marynarze i Korpus Piechoty Morskiej zabrali swoje zabawki i poszli bawić się do innej piaskownicy. W nowych warunkach wojsko postanowiło dokończyć projekt na własną rękę, bez sprawiających ciągłe problemy marynarzy. Przed wytwórnią Grumman postawiono wymóg, aby samolot był gotowy do 1960 roku, a jak to się stanie, no to to już nikogo w wojsku nie interesuje, ma być i już. Grumman zabrał się więc do pracy. 14 lutego 1959 roku pierwszy prototyp został oblatany przez pilota testowego Ralpha Donnella. Ku zaskoczeniu wszystkich testy nowego samolotu, który wyglądał nieco pokracznie, przebiegały zaskakująco sprawnie. Po pierwsze, maszyna okazała się niezwykle zwrotna, dzięki czemu mogła praktycznie zawisnąć w powietrzu, oczywiście pod warunkiem, że odpowiednio mocno wiało. Przy tym samolot zachował sterowność. Jego prędkość przeciągnięcia wynosiła 111 km na godzinę, więc jeśli załoga chciała umieścić bombę dokładnie pomiędzy kuchnią polową a kolejką po zupę, no to istniała taka możliwość. A jeśli chodzi o poderwanie tego pokracznego cuda w powietrze, to wystarczyło około 360 metrów pasa. Wojsko jak to wojsko, popatrzyło, pomarudziło, ale ostatecznie przyklepało zamówienie na pierwszą partię samolotów obejmującą 35 maszyn. Wkrótce potem zamówienie wzrosło do 77 egzemplarzy. Niestety okazało się, że pojawiły się też problemy. Największym z nich był brak sprzętu rozpoznawczego. W tej sytuacji wytwórnia Grumman dokończyła budowę samolotów w wersji, nazwijmy to szturmowej, a potem zaczął się długi i mozolny proces przerabiania samolotów w odmianie szturmowej na maszyny rozpoznawcze. Oczywiście przebiegało to dość powoli, ale jakoś tam szło. Ostatecznie stanęło na tym, że powstaną trzy wersje rozpoznawcze. Pierwsza z nich nosiła oznaczenie AO1AF i była przeznaczona do wykonywania rozpoznania fotograficznego. Początkowo zamówiono 36 maszyn w tej odmianie. Druga wersja to AO1BF, która mogła przenosić aparaturę SLAR, czyli Side Looking Airborne Radar. Był to zasobnik umieszczony pod przednią częścią kadłuba po prawej stronie I znajdował się tam dodatkowy radar, a dokładnie radar AN/APS-94, który można było zastąpić też dodatkowym zasobnikiem z aparatami fotograficznymi. Początkowe zamówienie na samoloty w wersji AO1BF obejmowało 17 sztuk, no i w tym pierwszym okresie wojsko zamówiło jeszcze wersję AO1CF i tutaj zamówienie opiewało na 24 egzemplarze. W tym samym czasie samolot zaczęto nazywać Mohawk, na cześć wojowniczego plemienia Mohawków, jednakże początkowo planowano użyć nazwy innego szczepu, a mianowicie Montaukett, jednakże uznano, że lud Mohawków był bardziej bojowy i w porównaniu z plemieniem z Long Island to Mohawkowie mieli prawdziwego kałasznikowa we łbie, więc na patronów dla samolotów bojowych nadadzą się znacznie lepiej. Wkrótce potem w USA doszło do ujednolicenia nazw maszyn wykorzystywanych przez wojsko, flotę i siły powietrzne i tak oto AO-1 stał się OV-1. Był rok 1962, a to oznaczało, że już niebawem plemię Mohawków będzie mogło przekonać się, jak noszący imię plemienia samolot poradzi sobie w warunkach bojowych. Nie uprzedzajmy jednak faktów. OV-10 zapewniał dobrą widoczność z kabiny, był maszyną krótkiego startu i lądowania. W samolocie zastosowano także wiele elementów, które miały podnieść przeżywalność załogi, np. fotele wyrzucane Martin Baker Mark V, działające bez zarzutu do prędkości 185 km na godzinę, ale później Amerykanie trochę nad nimi popracowali i udało się zejść do 110 km na godzinę. Zastosowanie takiego rozwiązania wynikało z tego, że umieszczone w pobliżu kokpitu dwa silniki turbośmigłowe stanowiły realne i duże zagrożenie dla pilotów próbujących ratować się skokiem ze spadochronem. Na przednich szybach kokpitu umieszczono ponadto wycieraczki, ponieważ samolot był przeznaczony do eksploatacji w każdych warunkach pogodowych. Ponadto układ sterowania był docelowo zdwojony. To znaczy, że w przypadku gdyby pilot został ranny, jego obowiązki mógł przejąć obserwator i na odwrót. Warto też dodać, że kabina załogi była otoczona warstwą szkła pancernego o grubości 25 mm, podłoga kabiny miała 6,4 mm opancerzenia, a dodatkowe płyty pancerne umieszczono za tablicą przyrządów i za siedzeniami. Samolot był napędzany dwoma silnikami Lycoming T53L3 o mocy 960 koni mechanicznych, ale później zaczęto stosować mocniejsze jednostki napędowe o mocy 1005 koni mechanicznych, które były stosowane m.in. w słynnych śmigłowcach UH-1. Warto też podkreślić, że dzięki samemu umiejscowieniu silników stanowiły one kolejną osłonę przed ogniem prowadzonym z ziemi. Pod skrzydłami samolotu znajdowało się 6 pylonów na uzbrojenie dodatkowe. Oczywiście Nie mogło być tak, że OV-1, który może przenosić bardzo różnorodne uzbrojenie dodatkowe, nie wzbudzi niezdrowego zainteresowania sił powietrznych, które bardzo szybko pozazdrościły armii nowego samolotu. Doszło do kolejnej awanturki, w wyniku której ustalono sobie, że uderzenia na cele naziemne będą mogły wykonywać tylko siły powietrzne. W tej sytuacji zaczęto kombinować, jak tu ograniczyć wachlarz uzbrojenia podwieszanego, ale później podczas działań w Wietnamie okazało się, że jest to generalnie rzecz ujmując zły pomysł. Dlaczego? Bo samoloty należące do sił powietrznych nie zawsze docierały na czas na pilne wezwania od wojsk lądowych. W tej sytuacji konieczne okazało się dokonanie zmian pewnych priorytetów. Zaczęto więc wracać do koncepcji budowy samolotów OV-1 z uzbrojeniem, które miały być wykorzystywane do prowadzenia zadań tzw. Armed Recon. Zaczęto więc przygotowywać 54 samoloty OV-1A do przenoszenia uzbrojenia na 6 podskrzydłowych pylonach, na których miały znaleźć się niekierowane pociski rakietowe, 500-funtowe bomby lotnicze, zasobniki SUU-12 z karabinami maszynowymi kalibru 12,7 mm. No był tylko jeden problem. Samolot z takim uzbrojeniem znowu wzbudził zaniepokojenie albo niezdrowe zainteresowanie sił powietrznych, że wojsko będzie wchodziło w ich sferę kompetencji, więc postanowiono, że samolot otrzyma oznaczenie JOV-1A, które wskazywało, że będzie to maszyna testowa, przeznaczona tylko i wyłącznie do testów. No ale siły powietrzne to jednak nie są tacy durnie, za jakich uważali ich chłopcy z armii i wkrótce dowództwo US Air Force zaczęło domagać się powrotu do status quo. Awantura trwała do 1965 roku, a po drodze ginęli żołnierze. Ostatecznie skończyło się to zwycięstwem sił powietrznych, pyrrusowym, bo dostali co chcieli, ale straty, które były ponoszone w Wietnamie, naprawdę były odczuwalne. Nim jednak samoloty OV-1 trafiły do Wietnamu, to na samym początku zaczęto dostarczać je i tutaj może drobne zaskoczenie dla co po niektórych, do Niemiec, głównie do Mannheim, gdzie pierwsza jednostka latająca na OV-1 pojawiła się latem 1961 roku. W listopadzie kilka kolejnych jednostek zostało ściągniętych tam w trybie pilnym w związku z kryzysem berlińskim. W 1962 roku kolejna jednostka została skierowana na Alaskę, a wiosną 1962 roku zaczęto też dostarczać samoloty OV-1 do amerykańskich jednostek stacjonujących na terenie Japonii. W 1964 roku oprócz lotów nad Wietnamem samoloty OV-1 zaczęły także latać nad strefą demarkacyjną rozdzielającą obie Koree. Natomiast jeśli chodzi o Pierwszy prawdziwy sprawdzian dla samolotów tego typu, no to tutaj na pierwsze miejsce wysuwa się ku, myślę, zaskoczeniu, albo raczej bez zaskoczenia, wojna w Wietnamie. Dzisiaj jednak nie będziemy zajmowali się działaniami samolotów OV-1 nad Wietnamem, bo to temat bardzo obszerny, zasługujący na osobne i szczegółowe omówienie. Natomiast ostatnim takim konfliktem z udziałem samolotów OV-1, w którym brali udział Amerykanie, była wojna w Iraku, no i tutaj generalnie operacja Pustynna Burza. Samoloty były wykorzystywane także przez licznych użytkowników zagranicznych, można tutaj wspomnieć chociażby o Argentynie i jeszcze kilku innych takich państwach. Wspominałem już co nieco o Korei, no to tutaj oczywiście Korea Południowa, ale trzeba też wspomnieć o Republice Federalnej Niemiec i myślę, że nielubianym ostatnio państwie pod tytułem Izrael. A teraz garść informacji o danych taktyczno-technicznych. Samolot miał 14,63 metra rozpiętości, 12,55 metra długości. W przypadku zastosowania radaru obserwacji bocznej było to 13,69 metra. Wysokość samolotu 3 metry i 86 metra, a powierzchnia nośna 33,44 metra kwadratowego. Masa własna 5333 kg, masa startowa 8214 kg. Prędkość maksymalna 491 km na godzinę, pułap 7620 metrów, zasięg 1626 km. Rozbieg w przypadku wersji bez radaru obserwacji bocznej 349 metrów. W przypadku zastosowania takiego radaru rozbieg dochodził do 358 metrów. No cóż, dzisiaj z mojej strony to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy i Patronite'a, do którego link znajduje się w opisie. Poza YouTube'em znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a ja chciałbym jeszcze serdecznie podziękować i pozdrowić wszystkich patronów i widzów wspierających. Krapka, Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trausersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. A jeśli coś przeczytałem dzisiaj nie tak, wypowiedziałem nie tak, jak powinienem, to weźcie pod uwagę, że w tej chwili Kiedy to nagrywam, u mnie w pokoju, który jest takim moim studiem, jest co najmniej 30 stopni, więc czuję się troszeczkę jak w Wietnamie. No i jest mi generalnie rzecz biorąc obojętne <laughs> już, jak to wszystko brzmi. Dzięki, wszystkiego dobrego, cześć i czołem.